Dobry wieczór, moi drodzy. Witam ponownie w komentarzu niedzielnym wieczornym. Już u mnie po burzy, po bardzo gorącym dniu, co nie znaczy, że wieczór się stał chłodniejszy, wcale nie. Nadal jest powyżej 20 stopni, ale nic to, nie zniechęcamy się. Dzisiejszy komentarz chciałabym poświęcić sprawie zaginięcia Sergeja Ennsa, 34-letniego mężczyzny, który pochodził z Rosji, ale od wielu, wielu lat mieszkał wraz z rodziną w Niemczech, w Bielefeld. Miał żonę Inę oraz dwójkę dzieci, 9-letnią córkę i 2-letniego syna. Mężczyzna zaginął 21 sierpnia 2016 roku, ale bynajmniej nie w Niemczech, a podczas wakacji, na które rodzina poleciała na Rodos do Grecji. Wakacje były udane, rodzina bawiła się świetnie, a mężczyzna zaginął w zasadzie w dzień powrotu do domu. Okoliczności zaginięcia były takie, że mężczyzna o 7 rano wyszedł z hotelu i celem udania się na plażę i wysypania kamieni, które dzieci przez cały pobyt namiętnie zbierały i miały zamiar zabrać je do domu, ale ponieważ było to niemożliwe, małżeństwo ustaliło, że mężczyzna wyrzuci te kamienie z powrotem na plażę, kiedy dzieci będą jeszcze spały. I właśnie taka okoliczność nadarzyła się w dzień powrotu do domu, czyli 21 sierpnia. Mężczyzna wziął worek z kamieniami ważący około 5 kilogramów i wyszedł na plażę wyposażony tylko w swój telefon komórkowy i miał wrócić za około 10 minut, bo hotel umiejscowiony był w taki sposób, że kiedy wychodziło się z hotelu, trzeba było przejść przez ulicę i już było się na plaży. No, mężczyzna wyszedł, kobieta, żona została w domu, kontynuowała pakowanie, ponieważ o godzinie 9 rano miał przyjechać kierowca po nich i zawieźć ich na lotnisko. No ale powrót mężczyzny się przedłużał i to już bardzo niebezpiecznie przedłużał, więc kobieta zaczęła do mężczyzny dzwonić. Telefon Sergieja był aktywny, ale mężczyzna nie odbierał telefonu. No, niewiele myśląc, kobieta postanowiła pójść na tą plażę, zobaczyć, o co chodzi, co się dzieje. No, kiedy dotarła na plażę, nie stwierdziła nigdzie obecności swojego męża, więc wróciła z powrotem do hotelu, poszła do recepcji i poprosiła o pomoc. Pracownicy hotelu dołączyli do niej i udali się wszyscy na plażę ponownie. Zaglądali w różne zakamarki, rozglądali się po plaży, nigdzie nie stwierdzono Sergieja.
No więc kobieta ponownie wróciła do hotelu, ponieważ czas odjazdu na lotnisko zbliżał się bardzo mocno, więc kobieta podjęła decyzję, że w recepcji zostawi ubrania i dokumenty męża, a sama po prostu wróci do domu z dziećmi. Oczywiście liczyła na to, że mężczyzna w najgorszym wypadku złapie kolejny lot i dołączy do rodziny niedługo. Przy tym wszystkim musiała próbować ukrywać swoje zdenerwowanie i swoje zaniepokojenie przed dziećmi, bo o ile dwuletni syn niekoniecznie dobrze jeszcze kojarzył, to dziewięcioletnia córka już tak i ciągle dopytywała o tatę. Kobieta zbywała ją jakimiś tam tłumaczeniami. No i tak do domu polecieli. Przez cały lot kobieta miała nadzieję, że mężczyzna się skontaktuje. Niestety tak się nie stało, w związku z tym tego dnia, kiedy wróciła do Niemiec, od razu udała się na komisariat zgłosić zaginięcie męża i przy okazji opowiedziawszy całą historię policjantom niemieckim. No, z mężczyzną nadal nie było kontaktu i z jego strony również nie było kontaktu, więc dnia następnego, czyli 22 sierpnia, Ina oraz siostra męża Natalii Eisenbraun łapią o 17 samolot na Rodos i wracają na wyspę celem kontynuowania poszukiwań. Kobiety po przylocie udają się na policję na Rodos. Tam zgłaszają zaginięcie, udają się następnie do konsulatu i do ambasady niemieckiej w Atenach. Tam również opowiadają, co się stało. Konsulat angażuje lokalne media oraz media niemieckie, informując o sytuacji. No i na tym w zasadzie te instytucje kończą swoje działania. Kobiety zostają więc z tym wszystkim same. Rozklejają plakaty, rozdają ulotki, prowadzą rozpytania wśród turystów, wśród taksówkarzy, wśród restauratorów, uchodźców, no kogo tylko się da. Pod koniec sierpnia do rodziny dołączają pozostali członkowie rodziny i znajomi pary. Też wiadomo, rozpytują w szpitalach, na postojach taksówek, przeszukują opuszczone domy i inne takie podejrzane miejsca na Rodos, ale nie tylko, również na nieco szerszym obszarze. No niestety żadnego śladu po mężczyźnie nie ma, odzew jest praktycznie żaden. Policja jest wycofana w tym wszystkim.
W międzyczasie 23 sierpnia 2016 roku operator komórkowy przekazuje niemieckiej policji dane z telefonu mężczyzny, dane rejestrujące zarówno połączenia wychodzące, jak i połączenia przychodzące oraz logowania się do BTS-ów. Dane te nie wnoszą nic konkretnego poza tym, że telefon, ostatnie logowanie do stacji BTS-u, że tak powiem, miało miejsce mniej więcej 3 do 5 kilometrów odległości od hotelu, w którym rodzina przebywała. Telefon ten niekoniecznie się przemieszczał, mógł się równie dobrze zupełnie nie przemieszczać. No i oczywiście to jest logowanie tylko telefonu, natomiast czy mężczyzna nadal był w posiadaniu tego telefonu, no nie wiadomo, prawda? Jeżeli chodzi o połączenia, to ostatnie połączenie wychodzące zarejestrowano wieczór przed zaginięciem, to jest 20 sierpnia. Mężczyzna dzwonił do swoich rodziców, ale ci nie odebrali telefonu, więc napisał im SMS-a o takiej treści, że wszystko jest w bardzo dobrym porządku i że jutro wracają do domu i na tym się zakończyło. Poza tym nie było już żadnych ani wychodzących telefonów, ani przychodzących. Tutaj taką mam refleksję, bo nie jestem pewna, nie wiem, czy taka rejestracja jest tylko przy takich połączeń, które zostają odbierane, czy wszystkich połączeń, jakie są, również tych nieodebranych. A to zastanawia mnie w kontekście tego, że żona twierdziła, że kiedy mężczyzna poszedł wysypać te kamienie, no to wielokrotnie do niego dzwoniła. Tymczasem dane od operatora mówią, że nie było żadnych ani wychodzących, ani przychodzących od dnia zaginięcia. Te dane również pokazują, że telefon, licząc od dnia, od chwili zaginięcia, był aktywny jeszcze przez półtorej doby i później już nie był aktywny. Bardzo możliwe, że padła bateria, krótko mówiąc. No ale przełomowych żadnych danych z tego telefonu, no niestety nie było. W związku z tym, <laughs> no cóż, rodzina po prostu stara się zaangażować bardziej niemieckie media, ponieważ widząc, że nie może liczyć na pomoc lokalnej policji ani instytucji, po prostu próbuje coś wynegocjować z niemieckimi mediami i udaje się, moi drodzy. Otóż stacja telewizja RTL deklaruje rodzinę, odpowiada na apele rodziny i deklaruje, że przyśle na Rodos profesjonalną ekipę, która dysponuje psami tropiącymi specjalizującymi się w tak zwanym mantrailingu.
Różni to te psy od innych psów tropiących to, że potrafią podjąć trop po kilku tygodniach. Nie kilkunastu godzinach, tylko kilku tygodniach. I faktycznie we wrześniu ekipa ta ląduje na Rodos i jeszcze w nocy rozpoczynają się poszukiwania. Po godzinie psy podejmują trop i prowadzą ekipę do jednej z wież, gdzie ostatnio się logował telefon Sergieja. Psy są jednak zmęczone i trzeba wstrzymać poszukiwania do następnego dnia. Do następnego dnia startują od tej ostatniej lokalizacji i psy prowadzą ekipę poszukiwawczą do parku, proszę Was, Rodini. To jest jeden z najstarszych parków na świecie. Park, który jest bogaty w egzotyczną roślinność, który jest pełen różnych ukrytych alejek, pełen strumyków lub małych zbiorników wodnych, małych wodospadów, pełno jest tam mostków, kładek, dużo takich polan, na których można po prostu wypocząć. Ponadto jest ogólnie dostępny, wstęp jest bezpłatny, więc bardzo dużo turystów tam się porusza po tym parku. Rodzina podczas swoich wakacji ani razu w tym parku nie była, no niemniej według psów Siergiej się tam pojawił. Psy doprowadzają ekipę poszukiwawczą do polany, która umiejscowiona jest mniej więcej pośrodku tego parku i tam trop się niestety urywa. Oczywiście można byłoby drążyć ten temat, wynajmując profesjonalną ekipę poszukiwawczą, która specjalizuje się w przeszukaniach tego typu terenów. Niestety rodzina nie ma na to środków. Tak samo nie ma środków na to, żeby przebywać ciągle na Rodos, czy ciągle przylatywać na Rodos. I jedyne ostatnie, na co stać jest rodzinę Sergieja, to zorganizowanie wyprawy w październiku, wyprawy poszukiwawczej, która liczyła 25 wolontariuszy pozyskanych od jednej z fundacji. I ta ekipa przeszukiwała właśnie park Rodini. Niestety nie dało to żadnych rezultatów. I jeszcze co, to rodzina wyznaczyła nagrodę w wysokości 5000 euro. Niestety również nic to nie wniosło do sprawy, nie przyniosło to efektu.
No i rodzina wróciła do Niemiec, a po kilku miesiącach od tych poszukiwań zapachniało niby przełomem, bo policja namierzyła telefon Sergieja, który się uaktywnił parę miesięcy później. Namierzyła również posiadacza tegoż telefonu. Mężczyzna został wezwany na komisariat, telefon został skonfiskowany. Mężczyzna twierdził, że kupił ten telefon od kogoś i policja, badając cały ten łańcuszek osób, w których posiadaniu ten telefon się znajdował, doszła do takiej historii, że telefon został znaleziony na plaży przez jakiegoś Egipcjanina, który sprzedał go komuś, następnie ten ktoś sprzedał komuś i tak telefon trafił finalnie do osoby, która została zatrzymana. Policja w żadnej z tych historii nie dopatrzyła się niczego podejrzanego, więc osoby zostały zwolnione. Telefon zaś po sprawdzeniu został zwrócony rodzinie. I od 2016-2017 roku w sprawie zapanowała kompletna cisza. Po mężczyźnie śladu nie ma, nie ma też żadnych informacji. Rodzina jest rozczarowana przede wszystkim policją, postawą policji greckiej. No, ale bardzo możliwe, że policja w Grecji działa w myśl zasady, że Grecja żyje z turystyki, a nie z turystów, którzy znikają, prawda? Bo wiadomo, że każda taka historia nie przysparza popularności danym terenom, danym rejonom i może odstraszać turystów, a nikomu na tym de facto nie zależy, więc z reguły tego typu historie są szybciutko zamiatane pod dywan. Wystarczy sobie przypomnieć historię Magdaleny Żuk. Tam również tamtejsze służby, tamtejsza policja nie kwapiła się do współpracy i nadal, z tego co wiem, średnio współpracuje. I tam też rodzina musiała na własną rękę szukać odpowiedzi na pytania i nic też z tego nie wynika. I tutaj podobnie nic z tego nie wynika. Mężczyzna zapadł się pod ziemię, a warto przypomnieć tutaj, że zapadł się pod ziemię w szczycie sezonu wakacyjnego na jednej z bardziej popularnych wysp turystycznie w biały dzień, kilkadziesiąt metrów od hotelu, gdzie miasto po prostu 24 na dobę tętni życiem i wręcz niewyobrażalnym jest, że nikt niczego nie widział, nikt niczego nie słyszał. Chociaż myślę, że chyba łatwiej jest jednak zniknąć w tłumie, bo im większy tłum, tym łatwiej zniknąć, ale nie wiem, czy tak liczny tłum był o godzinie 7 rano, kiedy to Sergiej udał się na plażę.
Oczywiście pojawiły się różne teorie o uprowadzeniu dla organów bądź o jakichś tam organizacjach trudniących się handlem substancjami psychoaktywnymi. Oczywiście rodzina bardzo źle reaguje na tego typu teorie, zwłaszcza te o substancjach, ponieważ uważa, że uderza to w dobre imię zarówno samego Siergieja, jak i jego rodziny. I tutaj rodzina nie jest przychylna. Ale co też rodzina mówi, otóż Siergiej chorował na chorobę metaboliczną, w związku z czym przyjmował różne leki, które przyjmował na stałe. No, w momencie, kiedy zaginął, wiadomo jest, że już ich nie przyjmował, czyli nagle je odstawił, a nagłe odstawienie tych leków, jak twierdzi rodzina, może spowodować bardzo silną dezorientację. Więc rodzina jeszcze martwiła się o to, że być może mężczyzna z czasem przestał wiedzieć w ogóle, gdzie się znajduje i o co chodzi. I to też rodzina wzięła pod uwagę. Na pewno nie wzięła pod uwagę, że mężczyzna może nie żyć. Prawda? Tego rodzina nie bierze absolutnie pod uwagę. Tak samo absolutnie odrzuca kategorycznie teorię, jakoby mógł utonąć, ponieważ dobrze pływał i nie ma takiej możliwości, krótko mówiąc. Nie ma też możliwości według bliskich, żeby mógł odebrać sobie życie, ponieważ był szczęśliwy, wyjazd był bardzo udany, nie wydarzyło się nic, co mogłoby mężczyznę załamać bądź zdenerwować do takiego stopnia, żeby mógł zrobić sobie krzywdę. Więc tutaj poszukuje się innych rozwiązań. Niestety rodzina musi to robić w pojedynkę, bo niestety na żadne instytucje liczyć nie może. Jeżeli wy macie jakieś teorie na temat tego zaginięcia, zapraszam do komentowania, aczkolwiek nie naciskam, wiadomo. No i co? Życzę wam spokojnej nocy i jutro spokojnego poniedziałku i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie i do następnego razu. Do zobaczenia. Pa!